Siemano, z tej strony Reka. Dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale z gry CS:GO. Dzisiaj pootwieramy sobie 5 takich właśnie oto kapsułek z autografami drużyny z Virtus.pro, czyli naszej polskiej drużyny. Myślę, że przez wszystkich znanej. Są to kapsułki z MLG Columbus 2016 i mam właśnie takich 5. Myślę, że całkiem spoko będzie jako pierwszy na moim kanale jakiś taki, można powiedzieć, mały opening w CS-ie. Dobra, więc co? Zabieramy się za pierwszą. Oczywiście tutaj mamy 5 naklejek, bo to oczywiście z zespołu Virtus.pro, czyli 5. No i co? Myślę, że bez zbędnego gadania otwieramy pierwszy pojemnik, więc otwórz pojemnik. Pierwszy pojemnik poszedł, no i zobaczmy, co tutaj uda nam się trafić. No i w pierwszej tutaj kapsułce mamy Neo. Naklejka Neo. No całkiem spoko się prezentuje. Naklejeczka Neo. Okej, spoko. Dobra, więc lecimy z drugim pojemnikiem. Chciałbym na pewno tego tutaj paszę, biceps, bym sobie na coś tam nakleił. Dobra, więc otwieramy drugi tutaj pojemnik. I co mamy? Mamy białego. Biały. Na szczęście nie Neo, bo nie chcę tutaj powtórek. Więc spoko. Dobra, dwa pojemniki za nami. Lecimy z trzecim. Więc co, otwieramy. Zobaczmy, co w nim. No mamy Taza, więc na szczęście nie powtórka, więc spoko też. Ładna ta naklejeczka, mi się przynajmniej podoba. Nie wiem jak wam, możecie pisać w komentarzach. Dobra, lecimy z czwartym pojemnikiem. Otwieramy. No i zobaczmy, co w nim mamy. No i mamy niestety Taza po raz drugi. No już niestety. Powtórka się zdarzyła. No i co, w ostatnim może taki jakiś pasza by się przydał. Dobra, otwieramy, no i liczymy na paszę. Fajnie by było. No i niestety Neo, więc mamy niestety dwie powtórki. O, dobra. No i mamy tutaj powtórki Neo, Taza i tutaj biały jest jeden. Więc tak te naklejeczki się prezentują właśnie tutaj. No i co? Ja już się będę z wami żegnał. Jeżeli ten odcinek ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Łapki w górę oczywiście. No i co, jeżeli jesteś nowy na moim kanale i jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zapraszam do zasubskrybowania. A więc co, ja się z wami żegnam i do następnych odcinków. Cześć!